Żyję w ciągłym, nieprzerwanym, okropnym bólu. Chcę umrzeć. Piszę te słowa, abyście nigdy nie popełnili takiego błędu, jaki ja popełniłem. Zawarłem pakt z diabłem. Umierałem na raka i chciałem, żeby moja rodzina miała zapewnione środki finansowe po mojej śmierci. Po wezwaniu go, nie opiszę, jak to zrobiłem. Jest to coś, czego nie powinniście nigdy przenigdy robić. O czym ja boleśnie się przekonałem. Poprosiłem, żeby w jakiś sposób dał mojej rodzinie pieniądze, które pozwolą jej na spokojne życie po tym, jak już odejdę z tego świata. A on uśmiechnął się złowieszczo i rzekł: Dobrze, a jak już tu jestem, to może zabiorę też twojego raka. Nie jestem idiotą, znaczy okazało się, że jestem. Ale wtedy myślałem, że jest inaczej. Wiedziałem, że musi być w tym jakiś haczyk. Bez ogródek spytałem więc, gdzie jest haczyk? Znów uśmiechnął się. Odpowiedział: Wszystko, co musisz w zamian zrobić, to pozwolić mi usunąć dowolny, wybrany przeze mnie organ z twojego ciała. Zacząłem o tym myśleć. To musiał być jakiś podstęp. Usunie mi serce albo inne takie i umrę. Chciałem się upewnić, że dobrze to rozumiem. Powiedziałem, czy zamierzasz usunąć mi organ, bez którego umrę? I kolejny uśmiech z jego strony. Mam taką moc, że zrobię tak, że będziesz mógł żyć bez organu, który wybiorę. Zrobił pauzę i dodał. To co, mamy umowę? Zacząłem wyobrażać sobie wszystkie możliwe scenariusze w głowie. Jeśli usunie mi serce, to jakoś sobie poradzę, bo przecież jego moc podtrzyma mnie przy życiu. Życie bez serca jest lepsze niż brak życia. Tak samo z płucami czy żołądkiem. Przerobiłem w myślach każdy organ, zastanawiając się, jak może wyglądać egzystencja bez niego. I zdecydowałem się zaakceptować ofertę. Powiedziałem więc te cztery słowa, których będę żałował do końca życia. No to mamy umowę. A teraz czas na zabawny fakt. Czy wiedzieliście, że skóra to też organ?